Witam, ja jestem G M dwa cztery, a to jest mój pierwszy filmik z serii Minecraft Mody. I dzisiaj pokażę Wam modyfikację TooManyItems, w skrócie T M I. Tak, cóż, to jest myślę dość typowa, mm, no typowa, no, jedna z najbardziej znanych modyfikacji, e, ponieważ dodaje ona do naszej gry e, okienko, z którego możemy sobie po prostu brać itemy na survival, tak jak i na creative. E, więc tak, no cóż mogę jeszcze dodać, no? Zapraszam do oglądania. Więc dobrze, mm, zobaczmy, jak to wszystko działa. Po naciśnięciu O pokazuje nam się takie oto okienko, taki ekranik. Poza naszym mm, craftingiem, głównym oknem craftingu, tym pierwszym, pokazują nam się dwa, dwa szczególne, może wyróżnione miejsca. Konkretnie tutaj mm, jest drugie, tak jakby taki drugi creative, skąd możemy sobie brać do woli itemy. A tutaj e, różne opcje i zapisy e, danego układu, układu, no, jak to mogę nazwać, e, itemów. No i tak, mm, jeśli mamy takie itemy, zapiszemy sobie, damy save, mm, to po ich usunięciu za pomocą tego, lub na przykład chociażby, chociażby po ich yy, wyrzuceniu, yy, po naciśnięciu load, przerzucą nam się te itemy. Mamy siedem takich możliwości save'u, jeśli chcemy go usunąć, naciskamy tutaj i to już wtedy nie działa, ponieważ je usuniemy i nic, tak nam się tylko zapisuje. Tak więc dobrze. Druga opcja to jest przełączenie trybu gry. To jest, teraz zmieniłem na tryb Creative, teraz na Survival. Bardzo przydatne moim zdaniem. Dalej, wyłączenie, włączenie deszczu, śniegu. Dany, dana pora dnia, zmienia do danej pory dnia. To jest wschód słońca. Nie wiem, gdzie jest to słońce, ale akurat ma się... No, noon, czyli południe. Zachód słońca. Dzisiaj słoneczko. I późna noc. Noc, noc, późna noc, no. Ja je sobie wrócę do sunrise. I tak. Tutaj możemy brać ogólnie wszystko. To jest, to są wszystkie itemy, włącznie z tymi z modyfikacji. Także są potiony różne, więc myślę, że przydatne. Więc tak, to jest wszystko, jeśli chodzi o tą chyba modyfikację. Jeśli czegoś nie powiedziałem, e, możecie mnie uzupełnić, że tak to powiem. E, I cóż, może przejdźmy teraz do instalacji. Tak sądzę.
A no i tak, yy, jeszcze przy okazji, yy, w opisie filmiku podam yy, link do pobrania modyfikacji. Tak więc widzimy się za chwilkę. Więc witam w instalacji modyfikacji TooManyItems. <clears throat> Na początek wchodzimy w folder procent app data procent. Szukamy folderu kropka minecraft. Powinien być na górze, u mnie jest na dole, nie wiem czemu. Wchodzimy w niego. W bin Minecraft jar. Możemy to okienko bin wyłączyć już. Włączamy naszą paczkę modyfikacji. No, paczkę rar z modyfikacją. Kopiujemy, zaznaczamy wszystko, przerzucamy do folderu Minecraft jar. Usuwamy metainf w folderze Minecraft jar. Wyłączamy paczkę TooManyItems, włączamy paczkę Minecraft jar i włączamy Minecrafta. Teraz już wszystko powinno działać. Tak więc do zobaczenia w następnym odcinku. Myślę, że podobało Wam się. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę. Mm. I cóż, no w sumie to by było na tyle. Dzięki za obejrzenie. Jak podobał Wam się film, tak jak mówiłem, dajcie łapkę w górę. Jeśli możecie, zasubskrybujcie, jeśli uważacie, że na to zasługuje. No i cóż, do zobaczenia w kolejnym odcinku z modyfikacji. Cześć!